Numer 5. Troll włochaty. Mały, kudłaty troll, który chowa się pod mostami i żąda opłaty w postaci jedzenia. Ale łatwo go oszukać, bo jest powolny i naiwny. Numer 4. Chochliki. Drobne diabełki, które myślą, że są sprytne, ale ich plany, na przykład kradzież skarpet, zawsze kończą się fiaskiem. Wyglądają jak karykatury demonów. Numer 3. Błotniak. Małe, bezkształtne stworki z błota, które próbują wyglądać groźnie, ale zwykle rozpadają się przy pierwszym ciosie. Ich ataki to rzucanie grudkami błota. Numer 2. Gremliny. Psotne i chaotyczne, ale ich destrukcja często sprowadza się do przewracania garnków czy rozkręcania prostych mechanizmów. Wyglądają jak złośliwe dzieci z dużymi zębami i często są samodestrukcyjne. Numer 1. Duszek leśny. Malutkie, rozchichotane stworzonka, które latają w kółko, obsypują ludzi pyłkami i nie mają żadnego poważnego celu. Ich psoty są dziecinne, a wygląd przesadnie słodko pierdzący.